Witamy jeszcze raz wszystkich. O, ktoś tutaj.
My również witamy wszystkich serdecznie i mamy nadzieję, że będziemy w stanie troszeczkę zająć czasu i przybliżyć naszą pracę.
Tak, Aniu, a ja zanim, że tak powiem, zaczniecie, to ja Was jeszcze przedstawię i dwa słowa, dobra, o projekcie, bo myślę, że dla wszystkich Państwa nie jest oczywiste, co to jest ta Kindloteka w ogóle. Bo to jest taki projekt, który realizujemy, taki projekt edukacyjny, który realizujemy już od kilku lat razem z Amazonem, w zasadzie to dla nich, przy ich centrach logistycznych. I tam są tworzone właśnie takie miejsca, takie przestrzenie, gdzie dzieci, młodzież mają możliwość właśnie poćwiczenia tego, o czym wcześniej opowiadaliśmy. Więc tutaj dziewczyny z poszczególnych Kindlotek, tutaj mamy do czynienia akurat z zespołem szkół specjalnych imienia Jana Brzechwy w Szamotułach. Z nami będzie Ania Kaźmierczak i Dominika Goszczyńska. I dziewczyny nam opowiedzą o tym, jak one robią ten STEM u siebie w szkole specjalnej. Także bardzo zachęcam wszystkich do posłuchania. No i przede wszystkim też, jeżeli ktoś będzie miał pytania, to tak, jest przestrzeń na to, żeby... Nie, prawda? No dokładnie. Także zachęcamy, zapraszamy. Ania, Dominika, oddaję Wam głos w takim razie.
Dziękujemy.
Dziękujemy. No w takim razie zaczynając, przede wszystkim powiemy, że pracujemy w szkole specjalnej, więc jest to dosyć specyficzny rodzaj edukacji. W naszej szkole mamy uczniów z lekką niepełnosprawnością intelektualną, którzy realizują normalną podstawę programową, mają wszystkie przedmioty, oraz z uczniami z umiarkowaną, znaczną i głęboką niepełnosprawnością. I tam mamy inną podstawę programową, inne przedmioty, między innymi funkcjonowanie osobiste i społeczne, zajęcia rozwijające kreatywność. I pracujemy przede wszystkim metodą ośrodków pracy, metodą praktycznego działania. Wykorzystujemy również metodę projektów, więc jak najbardziej wszystko się wpisuje w metodę STEAM. Uczymy przez praktyczne działanie, czyli nie ma u nas lekcji bez doświadczeń. Szeroko rozumianych, nie tylko doświadczeń fizycznych, chemicznych, ale przez doświadczenie. Czyli zaczynając naszą przygodę jak gdyby z edukacją, zawsze wychodzimy od doświadczeń. Dzisiaj będziemy mówić o Kindlotece, o robotach, drukarce 3D i o tej skrzyneczce STEM, którą otrzymaliśmy z projektu. I zaczynając tak najprościej, będziemy mówić o dostosowaniach edukacyjnych i jak to można wykorzystać w jakikolwiek sposób, aby zaktywizować uczniów i dać im szansę wyjść w kierunku ich potrzeb. O tych potrzebach jak gdyby było mówione wcześniej, ale skupiamy się na tym, że w ogóle ustawodawca nam nakazał dostosowywać wszystko do możliwości i potrzeb naszych uczniów, bazując również na ich zainteresowaniach.
Więc dostosowujemy wszelkiego rodzaju środki, które mamy dostępne w placówce, tak aby każdy nasz uczeń był w stanie osiągnąć sukces na miarę swoich możliwości, aby każdy uczestniczył w tej lekcji, w zajęciach, no oczywiście w różnym stopniu, ponieważ są różne typy niepełnosprawności, mimo niepełnosprawności intelektualnej mamy jeszcze niepełnosprawności ruchowe, mamy dzieciaki z autyzmem, dlatego musimy tak dostosowywać nasz proces edukacji, aby każdemu dać jak najwięcej szans na włożenie tej swojej cegiełki, no i przede wszystkim dać poczucie sprawczości. Zaczniemy może od Kindloteki. W naszej szkole już kilka lat temu powstała Kindloteka. Otrzymaliśmy Kindle, w których mamy zapisane już z automatu różnego rodzaju książki i lektury. I byłoby to wszystko pięknie i fajnie, gdyby nasi uczniowie wszyscy potrafili czytać. Niestety tak nie jest. A jeżeli nawet czytają, jest to czytanie mechaniczne, nie zawsze rozumieją, co czytają, albo czytają na etapie wyrazowym, tak, czyli pojedyncze wyrazy. Ale te Kindle jak gdyby o tyle są fajne, że u dzieciaków, które mają problem z koordynacją wzrokową i nie są w stanie na przykład czytać tematu, notatki z projektora, z zrzutnika i przepisać ich do zeszytu, możemy wykorzystać do tego Kindle. Kindle mają taką możliwość, że możemy do nich ładować prezentację PowerPoint i tam sami dostosowywać to, co uczeń ma czytać. Więc może mieć takiego Kindla przed sobą, może mieć tam jedno, dwa zdania zapisane i może je samodzielnie przepisać do zeszytu. Na pewno jest to bardziej atrakcyjna forma niż położenie kartki, też jest ona bardziej ekologiczna. Dwa, możemy przygotowywać bardzo krótkie opowiadania, streszczenia i tak też robimy, umieszczać w tych Kindlach. I jeszcze jest tak, że każdy z uczniów ma Kindla, a materiał, na którym pracuje, ma na miarę swoich możliwości. Jeden będzie miał krótki tekst, drugi będzie miał kilka zdań, a jeszcze trzeci będzie miał kilka wyrazów, a każdy z nich może uczestniczyć w tej lekcji razem z nami. Oprócz tego wykorzystywania na takich, powiedzmy, potocznych, zwykłych lekcjach, oczywiście w naszej szkole było wiele projektów czytelniczych z wykorzystaniem tych Kindli, gdzie uczniowie właśnie mieli za zadanie przeczytać jakiś fragment, opowiadania, później robili zadania. Kindle są o tyle fajne, że dla dzieciaków są czymś atrakcyjnym. Nie jest to zwykła książka, nie jest to zwykły papier. Oni widzą, że ich rówieśnicy, rodzice czytają e-booki właśnie przy pomocy takich czytników i oni też chcą. No nie jest to takie proste, wymaga to oczywiście pracy, nakładu pracy ze strony nauczyciela, bo to trzeba wszystko wgrać, ale jest to do zrobienia, jest to możliwe. Następnym takim punktem, które wydaje mi się, że większość z Państwa ma w swoich placówkach, są to roboty Photon. No i oczywiście roboty służą przede wszystkim do programowania, kodowania i jak najbardziej u nas to też robimy, ale w ograniczonym stopniu. Tu nie będziemy jak gdyby zaklinać rzeczywistości i mówić o tym, że wszyscy robią na najwyższym poziomie to programowanie, ale to nie o to chodzi. O to chodzi, żeby dać dzieciakom możliwość i szansę. Nawet jeżeli by to było tak, że on tylko nadusi ten ostatni przycisk i ten robot się przemieści, a my zakodujemy cały proces. Ale też tak nie jest. Dajemy dzieciakom możliwość próbowania, popełniania błędów, ponieważ to też jest bardzo ważne, aby dzieciaki uczą się na swoich błędach, tak? My nie wykorzystujemy je tylko tych robotów w takich klasycznych zajęciach z informatyki, ale zabieramy je na zajęcia i możemy dzięki robotom uczyć czytania, na przykład metodą sylabową, połącz sylabę ma z sylabą pa i co nam wychodzi. Robot jedzie, czytamy, mapa, tak? Możemy wplatać elementy matematyki, czyli mamy działanie matematyczne, na przykład dodawanie 5 plus 3 i kilka tych działań, a po drugiej stronie wyniki. I ty masz tak zaprogramować robota, aby on trafił do odpowiedniego wyniku. Dzieciaki to bardzo lubią, nie zajmuje to dużo czasu, jest to element jakiś nawiązujący. Tak samo jest znajdź temat lekcji. Bardzo wiele takich zadań wykonujemy, aby zachęcić, zainteresować, bo dzieciaki lubią nową technologię, zainteresować ich samym tematem lekcji, który na przykład będzie później w inny sposób przekazywany. Drukarka 3D. My akurat naszą drukarkę 3D posiadamy z projektu Laboratorium Przyszłości, ale też wiemy, że wiele szkół mogło ją sobie zakupić dzięki Amazonowi. I powiedzmy tak, ogólnie stoją te urządzenia nieużywane. W naszej szkole drukarka 3D jest używana bardzo często. I jeszcze powiem tak, że dzieciaki, głównie z lekką niepełnosprawnością, ale też z umiarkowaną, nie korzystamy z gotowych wzorów. Wszystko robimy w Tinkercadzie. Jasne, są to bardzo proste elementy. Taką, powiedzmy tak, każdy uczeń w naszej szkole, tak jak widać na zdjęciu, ma bryloczek ze swoim imieniem. Dzieciaki robiły te projekty tylko z niewielką pomocą. Powiem tak, koleżanka, która niestety nie mogła dzisiaj uczestniczyć, która uczy informatyki, po prostu wzięła sobie za punkt honoru, że wszyscy będą drukować 3D i rzeczywiście tak jest. Dostają oprócz tego komputera i tego oprogramowania kartkę kancelaryjnego papieru w kratkę, dostają linijkę i wszystko z pomocą najpierw sprawdzają, rysują, potem projektują i to wychodzi. Robią również takie proste ozdoby, choineczki, naprawdę robią to samodzielnie, więc dajmy tylko dzieciakom szansę i możliwości, pokażmy im, jak to działa, a wszystko dalej się potoczy. Może o tych jeszcze wykorzystaniu to na innych przedmiotach. Można również poprosić, tu koleżanka wtedy tak prosiła, uczy też matematyki, że uczniowie sami przygotowali figury, można przygotować różnego rodzaju ostrosłupy, graniastosłupy. Jeżeli oni to wykonają w Tinkercadzie, wydrukują 3D, zabiorą ze sobą na lekcję, to proszę mi wierzyć, obwody i pola powierzchni dużo łatwiej im przychodzą do obliczania niż tylko jeżeli widzą coś na papierze lub na patyczkach. Jak zrobią sami, to naprawdę jest połowa sukcesu. No i przejdziemy dalej.
Teraz trochę ja chciałam opowiedzieć. Ja pracuję głównie z dzieciakami z lekką niepełnosprawnością intelektualną. Pracuję nad matematyką i fizyką, ale mam też zajęcia takie rewalidacyjne w innych klasach i dla mnie bardzo taki cenny i kreatywny jest ten materiał z tego pudełka. Znajdują się tam patyki, takie klamry do papieru, klamerki i są taśmy i to jest dla moich uczniów taki materiał, który jest dla nich bardzo pobudzający, bardzo lubią nad tym pracować. Materiał, jakby praca z tym materiałem wymagała dostosowania, dlatego że po pierwsze materiał był dostępny w bibliotece. Ja zaczęłam jakby z nim wychodzić z biblioteki do poszczególnych klas, dlatego że w Nie zawsze w tej bibliotece mogliśmy pracować, dlatego jakby, czyli po prostu sprzęt musiał opuścić swoje miejsce i teraz te narzędzia sobie wychodzą na lekcje do dzieciaków. Czyli to po pierwsze, że to wychodzi poza ten swój kąt. Po drugie,
Może ja tak dopowiem, że w ogóle u nas wszystko wychodzi poza swój kąt i korzystają z tego nie tylko nauczyciel, bibliotekarz, który jak gdyby tam jest to miejsce, ale przede wszystkim korzystają inni nauczyciele i chyba na tym to powinno polegać, że każdy z pracowników szkoły, który oczywiście nauczy się obsługi, może z tych różnych rzeczy korzystać i nie tylko określona grupa uczniów, ale wszyscy.
tam pośród wielu tych ciekawych rzeczy były gotowe karty pracy. Niestety były one w dużej mierze za trudne dla naszych uczniów, ale nie stan jakby, to okazało się, że to nie jest przeszkoda w używaniu tych narzędzi. Wymagało to po prostu dostosowania. Na początku, gdy dzieci po prostu dostały te narzędzia, natychmiast się uruchomiły, zaczęły konstruować, co im przychodzi na myśl. Później, gdy zaczęliśmy budować różne rzeczy, zaczęłam wykorzystywać też te części na przykład na matematyce, bo okazało się, że można budować świetne ogrodzenia, liczyć obwody, liczyć później jakieś elementy, które robiliśmy zagrody dla takich zwierzątek, były liczenia tych zwierzątek, także absolutnie wykorzystanie tego jest, możliwości wykorzystania są bardzo, bardzo bogate.
Znaczy ja myślę, że tylko ogranicza nas nasza wyobraźnia oraz kreatywność naszych dzieciaków. Tu koleżanka mówi o dzieciakach z umiarkowaną niepełnosprawnością, które tworzyły te różne rzeczy. Wystarczyło im dać przestrzeń i pozwolić im działać, nie ograniczać ich w żaden sposób. Wiadomo, że można taką lekcję z tych gotowych kart pracy, przygotowania na przykład bryły przestrzennej, wyjaśnić krok po kroku, ale to nie na tym ma polegać.
Tak.
Dzieciaki jak same będą próbować, nawet jeżeli zaliczą porażkę, naprawdę jest to dużo cenniejsze doświadczenie niż jakby zrobiły coś według instrukcji. Chociaż w pedagogice specjalnej też wykonujemy rzeczy pod instrukcję, żeby nie było tak, że działamy w różny sposób, tak?
Tak, i tak, dyrektywny, niedyrektywny.
Wykorzystujemy różne dyrektywy, tak, różne pola, po to tylko, aby nasze dzieciaki miały jak największą samodzielność i jak najlepiej odnajdywały się w dzisiejszym świecie.
Dobrze.
Myślę, że tak będziemy kończyć.
Tak, w tej chwili już to wszystko, co przygotowałyśmy.
Bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy.
Jeżeli są jakieś pytania, jeszcze chwilę będziemy na pewno odpowiemy na czacie.
Pytania. Możemy odpowiedzieć na czacie.
Dobra, super, dzięki wielkie bardzo dziewczyny.